Winobranie dwa tysiące dwudziesty trzeci ruszyło. My w tej chwili jesteśmy przy lunaparku, który co roku jest atrakcją Dni Zielonej Góry. Razem ze mną Marek Zieliński, czyli szef tego wesołego miasteczka, tego lunaparku, który co roku jest z nami. Dzień dobry.
Dzień dobry, Marek Zieliński, Luna Park Krasnal z Bydgoszczy.
Tak, ja już pana przed chwilą e, przedstawiłam, już wiemy, że jest pan szefem tego całego tej zamieszania na Placu Bohaterów i na parkingu przy Centrum Biznesu. I tutaj nasuwa się e, pytanie, jak to się dzieje, że co roku jesteście razem z nami podczas winobrania?
No jak co roku y, próbuję nowe urządzenia wprowadzić, co parę lat, co, co dwa, trzy lata nowe atrakcje. No, w tym roku jest nową atrakcją karuzela y, Street Fighter i Music Express. Y, i, a na placu dla dzieci nowa jest karuzela y, kolejka i y, karuzela zabawkowa.
Wspomniał pan o tym placu dla dzieci, czyli mamy tutaj podział na atrakcje dla tych nieco starszych i nieco młodszych.
Tak, na nieco, sta- nieco młodszych zaczniemy, jest to plac przy pomniku tak zwany, tam są, gdzie koło Młyńskie też jest, to jest plac dla młodszych, a dla, dla młodzieży, dla starszych to jest plac przy Centrum Biznesu.
Dbacie o atrakcje, dbacie o wrażenia i co roku jesteście też sami na winobraniu. Korzystacie ze święta wina, czy nie macie czasu, bo musicie tutaj dbać o rozrywkę uczestników tej imprezy?
Raczej korzystamy, na, raczej yy, próbujemy, nie próbujemy obsłużyć naszych klientów starannie i bezpiecznie, a korzystać no to bardzo mało.
Jesteście już kolejny raz w Zielonej Górze. Dużo jest chętnych do tego, żeby z wami się bawić, bo myślę, że możemy tak to śmiało nazwać. Wy dajecie ludziom zabawę.
Tak, du- dużo, dużo osób korzysta, szczególnie w, w okresach, w godzinach popołudniowych i wieczornych.
Od ilu lat pan już zajmuje się lunaparkiem i taką atrakcją dla ludzi?
Luna Parkiem zajmuję się od trzydziestu lat, a w tej branży to już trzydzieści dwa lata, ale z mniejszymi atrakcjami.
Są jakieś zasady bezpieczeństwa, o których przestrzegacie, o których przypominacie, jak się do was przychodzi?
Oczywiście zawsze po przyjeździe mamy e, dozór techniczny, gdzie razem urządzenia po, zbudow- po zbudowaniu e, przegląda, ja wspólnie z, z dozorem technicznym i co jest do, dopuszczenie do, do bezpieczeństwa e, dla korzystających z urządzenia.
W jakich godzinach, w jakie dni podczas tegorocznego winobrania możemy tutaj z wami się bawić?
E, Korzystamy z urządzeń e, od jedenastej do dwudziestej czwartej. E, Dla dzieci jest do dwudziestej drugiej.
I jesteście do soboty czy do niedzieli?
Jesteśmy do niedzieli. Do następnej niedzieli.
No to w takim razie co? Zapraszamy wszystkich chętnych na zabawę razem z wami tutaj na parking przy Centrum Biznesu i na Plac Bohaterów. Zgadza się? Zapraszamy czy nie?
No tak, oczywiście zapraszamy jak najbardziej.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
A zapraszał Marek Zieliński, czyli szef Luna Parku, który od lat jest razem z nami podczas winobrania w Zielonej Górze.
Spokojnie, to jeszcze nie koniec, jedziemy dalej.